Nazywam się Marek Jarominek i chciałbym Was zachęcić do głosowania na mój projekt zgłoszony w budżecie obywatelskim Siemianowic Śląskich na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mój projekt to numer dwa, składający się z trzech części. Pierwsza część to położenie nowej nawierzchni parkingowej dla dwudziestu trzech samochodów osobowych przy ulicy Wyzwolenia trzy pięć siedem. Druga część projektu to modernizacja placu zabaw przy ulicy Stawowej cztery sześć, polegająca między innymi na wymianie nawierzchni z kamienistej na powierzchnię z płyt gumowych, renowacja płotu oraz rewitalizacja istniejących już urządzeń. Trzecia część to zagospodarowanie terenu zielonego pomiędzy blokami przy ulicy Wyzwolenia jeden trzy, polegająca na doposażeniu terenu w ławki, leżaki, nasadzenia donice z roślinami, a przede wszystkim wymiana nawierzchni chodnika z dodatkową atrakcją dla dzieci, namalowanymi grami ulicznymi oraz dodatkowe oświetlenie. Co ważne, projekt został skonsultowany z spółdzielnią mieszkaniową Fabut. Więcej szczegółów na temat projektu numer dwa znajdziecie na stronie internetowej w w w kropka b o kropka siemianowice kropka p l. Zachęcam do głosowania na projekt numer dwa.